W sobotę jeszcze wszystko działało. A teraz już stoi rozkopany. Wisi sobie na dziadku. Tu był chycony w lesie, żeby mógł zjechać. Rozładować i zjechać. I teraz będziemy tutaj próbować coś z tego odzyskać. Częściowo pospawane. Wypalona wcześniej była dziura na wskroś. Na dwa, nie, to na trzy razy. Tu pójdzie taki delikatny zastrzał, dalej nie można, bo nogi. Tam już nakładka dana jest, tu będzie jeszcze jedna. O. Tak, też tylko ją trzeba trochę wygiąć chyba, bo trochę mi to odstaje. Tu wyszła dziura, to się zaklei jakim błotem. Dziadka trzeba było podstemplować, bo opada. Dziadzik się opada, jeszcze łapy do spawania, o matko boska. No i teraz trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby zobaczyć, gdzie to pękło. Nie było możliwości, żeby to zobaczyć wcześniej. Że w ogóle pęka, że coś się tam dzieje. Jeszcze tylko jeden siłownik, krata i w las.